Głogownik Little Red Robin. Zapewne wielu z Was kojarzy, jak ten krzew wyglądał jeszcze jakiś czas temu, jak prezentował swe przepiękne, niezwykłe ubarwienie młodych przyrostów. I nastąpił już ten moment po okresie około dwóch miesięcy, w którym to, to ubarwienie młodych tegorocznych przyrostów zaczyna powoli się wytracać, aczkolwiek ono nie zniknie zupełnie. Ale ja y, zazwyczaj pod koniec maja lub też z początkiem czerwca zaczynam pierwsze cięcie, pierwsze z dwóch cięć w ciągu roku głogowników. Ma ono na celu pobudzić krzew do dalszego rozkrzewiania się oraz do tego, żeby ta roślina jeszcze raz wypuściła przepiękne, czerwone, młode przyrosty. I tak też się stanie, jeśli go przytnę właśnie w tym momencie. Docelowo ten egzemplarz jest przycinany na taką oto kulę. To znaczy w tym momencie może ta kula nie jest jednolita, ponieważ no, roślina wypuściła sporo tych młodych przyrostów i trzeba będzie ją uformować ponownie, aby się jeszcze bardziej rozkrzewiła. Mnie osobiście u głogowników najbardziej zachwycają właśnie liście, a nie kwiaty, które owszem pojawiają się na krzewach, ale zwłaszcza tych nieprzycinanych. A głogowniki lubią przycinanie. Im bardziej są cięte, tym bardziej się one zagęszczają, no i też czarują nasze oczy pięknymi przyrostami. Zazwyczaj pędy głogowników należy skracać mniej więcej o około dwadzieścia pięć procent ich tegorocznych przyrostów. Czyli dajmy na to, że tutaj mamy tegoroczny przyrost, mniej więcej odtąd, zobaczcie. To jest tegoroczny przyrost o długości około trzydziestu centymetrów. I aby roślina została należycie przycięta, powinniśmy ją skrócić mniej więcej gdzieś w tym miejscu, tutaj, czyli zobaczcie, nad pąkiem tutaj liściowym, uśpionym, on się znajduje tutaj w kąciku tego listka. I jeśli przytniemy go właśnie w tym miejscu, nad tym listkiem, to następnie z tych kącików tutaj i tu, i tutaj roślina wypuści nam młode przyrosty i rozkrzewi się nam jeszcze bardziej. Oczywiście jeśli planujemy tworzenie z głogowników chociażby takiej oto kulki, no to wtedy wiadomo, ta reguła nie zawsze musi obowiązywać, ponieważ w zależności od tego, jaki kształt chcemy osiągnąć, no to wtedy przycinamy te gałązki do takiej wysokości, do jakiej ona nam pasuje. Ale jeśli po prostu mamy u siebie w ogrodzie jeszcze taki niedorosły krzaczek, mały, który dopiero dorasta, albo też jest to szpaler, żywopłot z tych fantastycznych roślin, no to wtedy zalecam skracanie głogowników mniej więcej o około dwadzieścia pięć procent. I to pierwsze cięcie noworoczne, nazwijmy to, zaczynamy mniej więcej pod koniec maja lub też z początkiem czerwca, aby jeszcze roślina do lipca, sierpnia zdążyła wytworzyć te przepiękne przyrosty. Sekator gotowy, zatem ja biorę się za cięcie i po robocie. Głogownik został skrócony. Tutaj nie ma miejsca na sentymenty. Ja jakieś dwadzieścia lat temu, jak zaczynałem tak naprawdę ciąć u siebie rośliny w ogrodzie, po raz pierwszy, tak na większą skalę, to wtedy zawsze było mi żal, było mi szkoda, że ojej, e, że szkoda mi tej gałązki, ta roślina mogłaby być większa, szybciej by urosła. Tylko że co później się okazywało? Mianowicie to, że roślina z biegiem lat nieprzycinana stawała się coraz bardziej rzadka, nieasymetryczna i generalnie pokrój takiej rośliny mnie się osobiście nie podobał. No i szybciej też się taka roślina starzała. Oczywiście nie mówię tutaj o wszystkich roślinach, a tylko chociażby o głogownikach, świerkach pospolitych, bukszpanach, no i jeszcze kilku innych roślinach. Zatem z tej, z tej przycinanej rośliny, z tego głogownika bardzo szybko odrosną nowe przyrosty. One się już pojawią nawet pod koniec czerwca, w połowie czerwca. To wszystko też zależy od tego, jaka będzie pogoda panowała, czy będzie dostatecznie dużo wilgoci w podłożu. No i następnie te młode przyrosty będą nam towarzyszyły nawet przez całe wakacje, a czasem nawet i jesienią jeszcze roślina zdoła przyciąć, yy, <laughs> przyciąć, roślina zdoła wypuścić nowe yy, przyrosty, nowe yy, przepiękne, yy, soczysto-czerwone yy, listki. No i wtedy będziemy się mogli cieszyć tym niesamowitym kolorem głogownika.
Nie tylko Red, Little Red Robin, bo przecież głogowniki zazwyczaj w większości wypuszczają wszystkie przepiękne młode przyrosty. Aczkolwiek mm, muszę Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że zobaczcie, z tych takich gałązek, które obciąłem, czy chociaż tutaj, ja robię jeszcze dodatkowo mm, sadzonki, to znaczy obrywam listki praktycznie wszystkie, zostawiam może te dwa, mm, o, na przykład tego zostawiam w tym przypadku i tego tutaj, ale skracam je o połowę. Natomiast te dolne obrywam, a tutaj górę jeszcze skracam i taką gałązkę wkładam do ziemi. Może być to ziemia do ukorzeniania sadzonek, do ukorzeniania roślin, a może to być też na przykład torf zmieszany z piaskiem, ponieważ w torfie najszybciej się ukorzeniają rośliny, chociaż później taka roślina, która zostanie ukorzeniona w torfie, ona będzie troszkę gorzej się ukorzeniać nam w ogrodzie, znaczy dłużej to potrwa i będziemy musieli zapewnić po prostu więcej, dużo więcej wilgoci. A jeśli na przykład zrobimy to tak, że zmieszamy piasek z ziemią ogrodową i odstawimy taką sadzonkę, taką przyszłą nową sadzonkę do, do miejsca cienistego, gdzie tam słońce bezpośrednio nie pada i roślina będzie miała dostatek wody, będziemy dbali o to, aby ziemia w doniczce nie przeschła, no to wtedy będziemy mogli liczyć, że ta, ta młoda szczepka nam się bardzo, bardzo fajnie przyjmie i w takiej też ziemi lepiej nam się zaadaptuje do, do ogrodu, w ogrodzie. No chyba że po prostu mamy czas na podlewanie roślin u siebie w ogrodzie, no to wtedy jak najbardziej możemy ukorzenić taką roślinę w torfie i ona na pewno nam się szybciej ukorzeni w torfie oraz system korzeniowy na pewno szybciej będzie widoczny, szybciej przerośnie też tę ziemię.